Audio Jungle. Audio Jungle.
Nazywam się Jerzy Wasilkowski, jestem jedynym maratończykiem z mukowiscydozą na świecie i jednocześnie ambasadorem festiwalu biegowego w Piwnicznej. Poprzednio byłem w poprzednich latach na festiwalu biegowym. Trasy są niesamowite. Polecam wszystkim amatorom biegania w górach właśnie bieganie w rejonie Piwnicznej. Tam są przygotowane trasy, jest bardzo dobre. Widoki są fantastyczne. Trasy są praktycznie dla każdego o różnych długościach. Praktycznie rzecz biorąc, każdy może sobie wybrać półmaraton, krótszy maraton albo jakiś ultra, na przykład 67 km. Fakt, że to wymaga oczywiście przygotowania na takie biegi, poza oczywiście biegami w terenie, których wymagane są w przygotowaniach, ale również siłownia, podbiegi, różne dystanse i w ramach przygotowań oczywiście na taki festiwal biegowy w planie są półmaraton w Poznaniu, maraton w Krakowie, bieganie właśnie w Piwnicznej w ramach treningu, tak żeby na wrzesień być jak najbardziej przygotowany. Polecam tamte trasy. Dlaczego? Dlatego, że naprawdę bieganie w tamtym rejonie, właśnie w rejonie Piwnicznej, to są na festiwalu biegowym jest fantastyczne. Można się naprawdę cieszyć bieganiem. A poza tym z drugiej strony jeszcze jest taka opcja zakupu taniej pakietu startowego o 20% bezpośrednio u mnie. Wystarczy napisać na priv albo maila wysłać, bo lista ambasadorów jest na stronie festiwalu, albo poszukać mojego profilu na Facebooku, albo również na Instagramie i każdy może, z biegaczy może skorzystać właśnie z takiego rabatu 20% i on praktycznie rzecz biorąc do paru dni przed startem jest możliwość kupienia tak tanio. Jako ambasador oczywiście promuję ten festiwal nie tylko na fejsie, nie tylko w innych mediach, ale również proponuję biegaczom bieganie właśnie w tamtych terenach i w ogóle promuję bieganie w górach. To jest zupełnie inne bieganie niż bieganie po asfalcie. Jest dużo zdrowsze, nie niszczy kolan, jest bardzo wszechstronne. Jak się biega praktycznie rzecz biorąc w górach, to pracują wszystkie mięśnie.
Ciekawostką jest to, że jak się nawet zrobi bardzo długi dystans na ultra, przykładowo w górach, to nie ma czegoś takiego jak bóle mięśni, które występują nawet po półmaratonie w klasycznym asfalcie. I jest tam naprawdę pięknie i polecam. I biegajcie, zwiedzajcie i polecam nawet bycie tylko obserwatorem festiwalu biegowego, gdzie jest mnóstwo imprez towarzyszących, gdzie jest fantastyczna kawa, właśnie mobilna, której praktycznie rzecz biorąc no, w wielu smakach. Zawsze właśnie na festiwalu biegowym jak jestem, to pierwszą rzeczą co robię, to natychmiast do samochodu z kawą, który jest na festiwalu, gdzie no, polecam.